5 najczęstszych rodzajów złośliwego oprogramowania. Pierwsze ransomware, oprogramowanie szyfrujące. Co to jest? Oprogramowanie, które po zainfekowaniu systemu szyfruje dane użytkownika lub całego komputera, a następnie żąda zapłaty, ransomu, za odszyfrowanie. Dlaczego w Polsce? Polska została w pierwszym półroczu 2025 roku sklasyfikowana jako kraj z najwyższą liczbą wykrytych ataków ransomware, 6% globalnie, czyli zagrożenie bardzo realne. Hasło linijka. Twoje pliki zamknięte na klucz, zapłać albo pożegnaj dane. Drugi. Trojany, konie trojańskie. Co to jest? Program maskujący się jako coś nieszkodliwego albo wręcz przydatnego, który po uruchomieniu daje atakującemu dostęp do systemu lub ukrycie się w nim. Według starszych raportów w Polsce Trojany odpowiadały za większość infekcji. Hasło linijka. Zaproszony program, a w środku hakujący intruz. Trzeci. Infostealers, złodzieje danych. Co to jest? Oprogramowanie, które wykrada dane, np. hasła, dane logowania, kart płatniczych, przechwytuje zrzuty ekranu, loguje klawisze. W Polsce w raporcie z 2025 roku pojawia się nazwa Formbook jako przykład. Hasło linijka. Dane twoje, łup ich. Czwarty. Downloadery, fałszywe aktualizacje i instalatory. Co to jest? Użytkownik zostaje skuszony do pobrania aktualizacji, przeglądarki lub innego programu. Ale w rzeczywistości jest to instalator złośliwego oprogramowania, który ściąga dalsze szkody. W Polsce m.in. Fake Updates, zwany też Socallish, zidentyfikowany jako jedno z najaktywniejszych zagrożeń. Hasło linijka. Kliknij, aktualizuj, dostaniesz wirusa. Co to jest? Grupa zainfekowanych komputerów, które działają jako zombie, sterowane przez przestępców. Wykorzystuje się je do spamowania, ataków DOS, rozsyłania kolejnych wirusów. Przykład. Virut, która miała znaczny udział infekcji w Polsce. Hasło linijka. Twój komputer plus wirus równa się część przestępczej sieci. Dziękuję.